Hack, slash, kill. Let's do this.
Hero Siege to dynamicznie rozwijający się projekt gry w stylu Diablo, dostępny na urządzenia Android, iOS i P C. Założenie jest klasycznie proste. Zabić wszystkie potwory, zdobyć złoto i doświadczenie, z którym zdobywamy nowy ekwipunek i umiejętności. Początkowo do wyboru są trzy klasy i jedna kraina, jednak z czasem odkrywamy kolejne elementy rozgrywki. Oprócz zwykłej scenografii, autorzy przewidzieli też różne typy podziemi, z zagadkami w stylu gier Zelda, elitarnymi przeciwnikami i bossem każdego poziomu. W grze ginie się często i z różnych powodów. Czasem wystarczy wypić nieodpowiednią miksturę. Jednak postać nie traci zdobytego poziomu, więc nie zaczynamy za każdym razem od początku. Obecny jest też kolekcjonerski aspekt. Zdobywamy kolejne odznaki za wykonane akcje oraz elementy wyposażenia kupowane za znalezione kryształy. Kryształy można też nabyć w sklepie gry, wspierając projekt autorów, jednak kupione za nie przedmioty, na przykład kapelusze, nie mają wielkiego wpływu na rozgrywkę. Sterowanie jest wygodne, grafika ma swój styl i klimat, zawiera wiele aluzji do klasyków gatunku i dyskretne poczucie humoru. Rozgrywka wciąga i mimo że jest wtórna, jak we wszystkich grach tego typu, może wypełnić sporo czasu. Szczególnie, że autorzy dbają o aktualizację i co chwilę pojawia się w grze coś nowego.
This place looks nothing like Valhalla.
Dodajmy też, że poziomy i potwory są generowane losowo, więc każda rozgrywka to nieco inne wyzwanie. Gra jest darmowa i polecam ją koneserom gatunku, jednak jako rozwijający się wciąż projekt ma swoje wady, jak nie do końca dopracowany interfejs, stabilność czy równowaga w zasadach gry. Jednak przy odrobinie wyrozumiałości wciągnie każdego fana Diablo na kilka dobrych godzin.